Dzień dobry, ja nazywam się Małgorzata Dąbrówka, jestem kuratorem wystaw w klubie Stara Przepompownia i mam bardzo dużą przyjemność zaprosić dzisiaj Państwa na wyjątkową wystawę wyjątkowych rysunków Doroty Sandeckiej. Część z tych prac jest stworzonych specjalnie na potrzeby tej wystawy dla klubu. Część jest troszeczkę starszych, wybranych ze zbiorów Doroty, a zbiory Doroty są przeogromne. Także bardzo się cieszę, że Dorota zgodziła się dzisiaj wystawić pracę właśnie u nas. Dziękuję.
Skąd pomysł na ciemne obrazy? Ja inspirację czerpię z drobnych rzeczy, z małych rzeczy, ale to są raczej rzeczy porzucone, które już miały gdzieś swoją historię i rzeczy, z którymi nikt już nie wiąże żadnej nadziei. Ja je gdzieś tam wyszukam, nawet na śmietniku. Dla mnie są interesujące. Gdzieś przepuszczone przez moją wrażliwość dają po prostu taki efekt. Bo te prace są próbą opowiedzenia jakiejś historii. Historii, która albo jest moją historią wymyśloną na temat tych rzeczy, albo po prostu gdzieś związaną, gdzieś zasłyszaną. Nawet jak pojawiają się formy organiczne, to one też są uwikłane w jakiś mechaniczny świat albo w zdegradowane środowisko. Także te inspiracje nie są takie słoneczne, jasne i myślę, że stąd bierze się efekt tych prac. Techniki są różne, zawsze. I nawet tutaj, nawet w rysunku, jedno narzędzie, grafit czy ołówek, a tyle możliwości nam daje takie proste narzędzie, bo od prostej kreski, od takiej podstawowej formy, kreska, punkt, do jakichś takich właśnie dużych, mocnych płaszczyzn albo takich bardzo rozmytych i Naprawdę te możliwości są nieograniczone. Lubię eksperymentować z mediami, dodając do rysunku media malarskie, takie jak olej czy inne rzeczy. I myślę, że te eksperymenty się nigdy nie skończą, bo to jest ta dociekliwość twórcy. Tak mi się wydaje, że dopóki mamy czego szukać, to będziemy tworzyć po prostu, będziemy próbować.
Bardzo Państwu dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Mieliśmy okazję zobaczyć pracę dzisiaj na żywo. Klub był otwarty przez godzinę dla wszystkich zwiedzających, co bardzo mnie cieszy i dziękuję wszystkim, którzy zechcieli dzisiaj odwiedzić nasz klub. Dziękuję.